Oczywiście te wszystkie pozasłaniane szyby to efekt tych protestów, które były w tym roku, czyli albo najprawdopodobniej były powybijane tak, no bo to zobaczcie, jest tylko i wyłącznie widoczny stelaż, czyli powybijali te szyby. Sí, ocho meses, no. Słuchajcie, widzieliśmy się osiem miesięcy temu, jeszcze z Piotrkiem Pająkiem jedliśmy razem. Moi drodzy, tak wygląda burger za czternaście złotych z kolą. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Piotr Polo Przywarski, zawijamy z Quito. Lecimy, słuchajcie, na lotnisko za sekundę. Ostatni rzut oka na miasto. Wsiadamy zaraz w autobus miejski. Najpierw na terminal Rio Coca. Jakieś, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut. Następnie przesiadka i chyba około dwóch godzin na lotnisko. A czekam na hamburgera, bo słuchajcie, jestem głodny, a podobno na lotnisku ceny są kilkukrotnie wyższe, tak więc trzeba zjeść. I ogień. Jestem już na dworcu, ale jest dość spory i nie mogę znaleźć autobusu w stronę lotniska. Zaraz będę chodził, pytał, no bo tych autobusów tutaj jest milion i wypadałoby to znaleźć jakoś, wiecie, na czas. Zobaczcie, z czym ten ochroniarz idzie. Z maczetą. Podobno stąd odjeżdżają autobusy, ale nie widzę, żeby tutaj cokolwiek było napisane, że jest autobus na lotnisko. Ogólnie stresuję się, bo nie lubię a, nie wiedzieć, o której godzinie będę, słuchajcie, na lotnisku, bo to jest kwestia bardzo ważna. Autobus stąd jedzie mniej więcej około dwóch godzin chyba. Taksówka kosztuje dwadzieścia pięć dolarów, czyli sto złotych, a autobus kosztuje dwa dolary. Nic, poczekamy chwilę, gdyby coś było nie tak, bo już powiedzieli mi trzykrotnie dzisiaj, że stąd nie odjeżdża, stąd odjeżdża, stąd nie odjeżdża, tak więc troszkę namieszane. A zobaczcie, jaki z tyłu jest piękny widok na, na góry. Tak więc czekamy chwilę i miejmy nadzieję, że stąd będzie jechał do, na lotnisko. Znaleziony, moi drodzy, faktycznie bez obaw. Jeździ z trzech terminali: Rio Coca, Quitumbe i z północnego jeszcze. Taryfa powinna kosztować was dwa dolary, czyli osiem złotych i chyba około dwóch godzin na lotnisko. No siemano, witam serdecznie na lotnisku, moi drodzy. Powiem wam, że lecę linią lotniczą Wingo, z którą leciałem już kiedyś raz i raz miałem problem podczas check-inu. Chciałem dokupić dodatkowy bagaż, stwierdziłem, kurczę, dokupię i okazało się, że nie dało się za to zapłacić i automatycznie nie zrobiłem check-inu przy tym i musiałem dopłacać za check-in dodatkowo przy, e, przy, przy tej odprawie już na lotnisku, ale pokazałem im, słuchajcie, wszystkie screeny, że próbowałem ten bagaż dokupić, ale były błędy na stronie. Tak więc zapłaciłem za check-in tylko chyba dziesięć dolarów, ale y, za bagaż już nie musiałem dopłacać. Ogólnie w cenie jest dość mały bagaż, więc musiałem dokupić drugi. Teoretycznie można mieć dziesięć kilo takiego małego plecaczka, ale dokupiłem dodatkowy taki jeszcze jeden plecak do ręki. Idziemy na górę. Trzymajcie kciuki. Miejmy nadzieję, że wszystko powinno być ok. Lotnisko jest małe, ale schludne, zadbane. Jest opcja zrobienia self-check-inu, to jest bardzo moim zdaniem ważna kwestia. <laughs> Płacę ciutkę za duży bagaż, ale oczywiście nie ma tego z mojej linii. Ja lecę, słuchajcie, Wingo za dwadzieścia minut, za, no, za dwadzieścia minut otworzą e, dopiero możliwość zrobienia check-inu. Nie wydaje mi się, że było nie wiadomo ile osób do, e, na ten lot, ale zobaczymy, jeszcze jest parę minut, tak więc trzymajcie kciuki. Moi drodzy, pomimo że lecę samolotem Wingo dalej z tego kraju, do którego teraz lecę, <laughs> poprosili mnie o lot wylotowy, o pokazanie biletu wylotowego. Wiem, że wielu, wiele osób z Was wielokrotnie leciało gdziekolwiek i nie pytali Was o te bilety powrotne, lecąc, nie wiem, do Meksyku, na Dominikanę, gdziekolwiek, na Zanzibar. Mnie praktycznie za każdym <laughs> razem, słuchajcie, pytają. Jak leciałem teraz pierwszy raz do Ekwadoru, pytali mnie trzykrotnie, teraz zapytali mnie raz, jaki jest mój motyw podróży. Powiedziałem oczywiście, że turystyka, pomimo że mam trzy dni przesiadki, i poprosili mnie o okazanie biletu powrotnego. Tak więc pamiętajcie, to jest rzecz ważna i mogą Was zapytać. Do Kolumbii nie potrzebujecie nic oprócz rejestracji takiego dokumenciku, który nazywa się Check M I C. Wypełniacie go na stronie, e, wpisując dane i to jest tylko i wyłącznie to. Pokazujecie, cyk, nikt wam tego jakoś chyba raczej nie weryfikuje. Tak więc ja się udaję pomału, słuchajcie, za brameczki i widzimy się zaraz. Moi drodzy, wjeżdżamy do Bogoty na pełnej. Trochę późno, dwudziesta druga. Wyląduję o dwudziestej czwartej. Pewnie koło pierwszej będę w hostelu. No ale trudno. Wjeżdżamy. Elo Kolumbia. Powiem wam tak, jestem właśnie na... Już wchodzimy zaraz do samolotu i ilość pięknych kobiet lecących do Kolumbii, słuchajcie, to się człowiek za łeb łapie. Stwierdzam, że to jest kraj naprawdę wyjątkowo pięknych kobiet. Kolumbia, Wenezuela, Brazylia.
Coś niesamowite. Wchodzę do samolotu, dwie godzinki i cyk, na miejscu. No i siemano, witamy w Kolumbii. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, Bogota. Dzień pierwszy. Śniadanie mistrzów. Owsianka, yerba mate. Nie widać. Białeczko z Ostrowita, banan i orzeszki. Zaczynamy dzień i zaraz wam powiem, co się wczoraj działo. No i moi drodzy, tak wygląda mój hostel w dniu dzisiejszym. Sta- starzy widzowie powinni kojarzyć. Nazywa się R dziesięć w Bogocie. Spałem tu dwukrotnie. Również ze mną wtedy był Piotrek Pająk. Całkiem okej, sympatyczny. <laughs> dwadzieścia złociszy, tylko mówię, trochę było głośno w nocy, no i nie pospałem. Tutaj ktoś rozmawiał sobie pomiędzy łóżkami, więc trzykrotnie ich poprosiłem, żeby byli ciszej. No i tu zaczęli o siódmej rano, ósmej wychodzić, wiadomo, ja wróciłem około godziny pierwszej w nocy do hostelu. Ogólnie bardzo spoko, no mówię, za, za dwie dyszki a, macie kud-, kłódeczkę, macie szafeczkę, e, kurtyny, żeby się pozamykać. Taki jest widoczek, dzielnica La Candelaria, Bogota, moi drodzy. No idziemy zaraz zwiedzać, ale najpierw trzeba wypłacić pieniądze z bankomatu, no bo jestem pusty w ryj. Tak wygląda moja dzielka. Moi drodzy, można było powiedzieć Bogota La Candelaria po staremu, czyli to, co było, jest nadal. A na dobrą sprawę jest wszystkiego więcej, jest więcej ludzi, więcej rzeczy na ulicach do kupienia. No i przejdziemy się trochę po dzielnicy, zobaczymy, co się dzieje. Wydaje mi się, że o wiele więcej się teraz dzieje w Bogocie, jak działo się osiem miesięcy temu. Pogoda bez zmian, czyli zawsze jest lekko chłodno, pada deszcz. Jesteśmy na wysokości chyba dwa tysiące pięćset metrów. No i idziemy przed siebie przez La Candelarię. Kilka miesięcy temu były zamieszki w Bogocie. Zobaczcie, jakie są tego skutki. Co drugi budynek ma powybijane szyby. Dodatkowo wydawałoby się, że jest więcej o wiele bezdomnych teraz na ulicach Bogoty, bo jak wczoraj przyjeżdżałem taksówką, to zdecydowanie było więcej. O, zobaczcie, w szachy sobie grają na ulicy. To jest fajne. Ale pamiętajcie, najważniejsze, nie dawać papai w Kolumbii. A co to znaczy, już wam tłumaczę.
I zdecydowanie w Kolumbii nagrywa się łatwiej telefonem jak kamerą, tym bardziej mając yy, podpiętego gimbala, tym bardziej mając podpięty statyw i to naprawdę wygląda na duży sprzęt, a komórka pach, pach, wyciągnięte i nagrane. Nie dać papai, czyli popularny zwrot kolumbijski, który brzmi no dar papaja, to nic innego, słuchajcie, jak niedoprowadzenie do sytuacji, niedopuszczanie do momentu, gdzie, że tak powiem, damy się okraść, damy się przerobić, pokazywanie się ze sprzętem, pokazywanie się z, nie wiem, zegarkiem drogim, łańcuszkiem, chodzenie ciągle z telefonem w łapie, tak więc tu trzeba się kontrolować i pomimo, że nagrywam, to głowa chodzi cały czas w koło, żeby, mówię, nie dać papai, nie dopuścić do sytuacji, gdzie będziemy zbyt widoczni, żeby ktoś nas mógł przerobić. To to jest pół sekundy, podjeżdża ktoś rowerem albo motorem i koniec. Teoretycznie jako tako policja tam stoi, ale na przykład jakby się tam w, w zeszłym roku z Piotrkiem, to widzieliśmy dosłownie w tym miejscu sytuację, gdzie kobieta wyskoczyła z nożem do gościa i z kijem bez, baseballowym i po drugiej stronie zaraz gościu również wyciągnął a noże, tak więc nieważne, czy jest policja, trzeba uważać. No i dodatkowo ilość rzeczy używanych lub często kradzionych jest naprawdę bardzo, bardzo dużo tutaj na ulicach, nie tylko Bogoty. Oczywiście te wszystkie pozasłaniane szyby to efekt tych protestów, które były w tym roku, czyli albo najprawdopodobniej były powybijane tak, no bo to zobaczcie, jest tylko i wyłącznie widoczny stelaż, czyli powybijali też szyby. Zatrzymałem się dosłownie na sekundę, żeby patrzeć, jak sobie skejci śmigają w parku. Już podbiega do mnie gościu i mówi, wyciąga coś z torebki i mówi za dziesięć, za dziesięć. No ale ja mówię, nie mordo, patrzę tutaj, jak sobie chłopaki na desce śmigają. No i oprócz powybijanych szyb też trochę pomalowali tutaj w mieście, no ale nie ukrywam. Protest to protest, a tu w Bogocie było sporo różnych akcji, a w Cali to w ogóle chyba najwięcej. Tak więc chodząc po Bogocie, jak zatrzymujecie się na pięć sekund, to automatycznie jesteście podejrzani. Albo coś kombinujecie, albo coś chcecie kupić, tak więc albo gringo do przerobienia, albo trzeba mu coś sprzedać, tak więc kontrolujcie się. To są takie panie, które z reguły tańczą na ulicy, teraz chyba mają przerwę. Tutaj poprzebierani za po lewej stronie chyba za Indian z Ciudad Perdida.
Z północy kraju. Tak więc każdy tu próbuje jakkolwiek zarobić. Słuchajcie, to jest hustling every day, jak oni to mówią. Codziennie, żeby zarobić sianko, żeby przeżyć. Zobaczcie, tutaj wszystko jest zrobione z banknotów wenezuelskich, portfele z banknotów porobione. Słuchajcie, niesamowite. Patrzcie, jak to jest powariowane. To można kupić sobie. ¿Y cuánto vale eso? Por ejemplo.
Veinticinco mil así y treinta mil de banco.
Ah, ya. Ah, ya.
De banco, la serie.
Ah, claro. Taki, este para veinticinco. Za dwadzieścia pięć złotych macie taki cały plik pieniędzy
Serie de banco.
wenezuelskich.
Banco.
Ja, ja, yo sé. Kolumbia, Bogota, ogólnie kozackie miejsca, bo gdzie nie pójdziecie w Kolumbii, gdzie nie pójdziecie w Bogocie, idzie nagrać naprawdę fajny odcinek. Zawsze coś się dzieje, zawsze coś ciekawego można zobaczyć, tak jak te portfele zrobione na przykład z pieniędzy. Wydaje mi się, że można kupić coś takiego, też coś takiego w Polsce, tylko nie wiem, ile to kosztuje. Aż z ciekawości zerknę na Allegro. Więc tak jak mówię, jesteście w Kolumbii, odpalacie, słuchajcie, kamerę, minuta i coś jest nagrane. No i dochodzimy do głównego miejsca tutaj na ulicy Siódmej, czyli plac Simona Bolivara. Ktoś mi kiedyś pisał, że propaguje i pokazuje miejsca związane ze złymi ludźmi, no ale moi drodzy, co wam mogę poradzić? Naprawdę piękna ta Bogota. No i krótki spacer po La Candelarii. No idziemy na kącik kulinarny, bo jedzenie w Kolumbii, słuchajcie, zawsze na wysokim poziomie. To jest moja dzielnia, mieszkam w sumie jedną ulicę stąd. Dodatkowo porównując kraj z Ekwadorem, praktycznie wszystko jest tańsze. Tylko można powiedzieć, że dania obiadowe są na bardzo podobnym poziomie. Plus minus od siedmiu ośmiu złotych do piętnastu. A reszta wszystko jest tańsze. A walutą, słuchajcie, w Kolumbii jest peso kolumbijskie. Już wam pokazuję, jak wygląda. Ale kozacka furka amerykańska. Kiedyś sobie taką kupię. Tylko w troszkę lepszym stanie. Tak wyglądają pieniądze kolumbijskie. To jest pięćdziesiąt tysięcy peso. Ile to jest na polskie? Mniej więcej teraz, jak to nagrywam, praktycznie jeden do jednego chciałoby się powiedzieć. pięćdziesiąt tysięcy to jest pięćdziesiąt złotych niemalże. Co można kupić za pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, w Kolumbii? Za pięć dych macie Nockę w dormitorium plus minus dwadzieścia złotych, nawet troszkę mniej, poniżej dwudziestu. Obiad w granicach ośmiu złotych, śniadanie w okolicy ośmiu do dziesięciu złotych, czyli dziesięć tysięcy peso. I zostanie wam jeszcze, słuchajcie, dyszka na kolację, czyli na dobrą sprawę za takie pięć dyszek można znaleźć nocleg i zjeść trzy dania w Kolumbii, z czego obiad jest zawsze dwudaniowy i kompot. No i jestem w knajpie, która można powiedzieć, że jest tak bardziej fancy od takich zwykłych knajp, ponieważ obiad tutaj kosztuje, słuchajcie, aż dwanaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Normalny obiad tutaj kosztuje w granicach od siedmiu do dziesięciu, dwanaście to już taka opcja bardziej fancy. Na pierwsze danie, jak zawsze tutaj w tych krajach Ameryki Południowej, przychodzi zupa. Dość mała porcja, nie ukrywam. Może dlatego, że to jest fancy knajpka. Mam nadzieję, że na drugie będzie coś spoko. Zamówiłem sobie spaghetti, bo miałem ochotę na makaron. Nawet nie wiem, co to jest za zupa. ¿Cómo se llama esta sopa? Ajiaco. Ajiaco, słuchajcie, nazywa się ajiaco, także smacznego. Moi drodzy, no i na drugie danie spaghetti po bolońsku, które wygląda bardzo dobrze. W porównaniu do tych, które jadłem w Ekwadorze. Sporo sosu, sporo sera. Sprawdzamy smak. Mm. Bardzo dobrze zaprawione, tak więc do tego soczek z marakui. Kończy Gastro Kolumbia numer jeden. No i muszę wam powiedzieć, że jedzenie w Kolumbii zawsze na propsie i stawiałbym je na pewno wyżej od jedzenia w Meksyku. Nie wiem, czemu tak się wszyscy zachwycają tym żarciem w Meksyku. A na pierwszym miejscu spośród obu Ameryk stawiałbym Peru, tak mi się wydaje, a później Kolumbię. Moi drodzy, pora na popołudniowe wyjście. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda wszystko w tych chmurach. Moi drodzy, spotkanie w Bogocie po ośmiu miesiącach. Sí, ocho meses, no. Słuchajcie, widzieliśmy się osiem miesięcy temu, jeszcze z Piotrkiem Pająkiem jedliśmy razem kolację, idziemy się trochę przejść po mieście. Okolice, których wam jeszcze nie pokazywałem w Bogocie. Jesteśmy w miejscu, które się nazywa a, Del Embudo i jest popularne, słuchajcie, z chiczy, z fermentowanej yuki. Pije się ogólnie dużo bardzo takich robótek ręcznych, które można pokupować. Taka wąska uliczka, chyba imprezowa. Powiem wam, że to jest bardzo blisko mojego hostelu i wcześniej tego nie znałem, nie wiedziałem tego. Bardzo dużo street artu, za to oczywiście szanuję. A jeśli lubicie, słuchajcie, graffiti, to moim zdaniem Kolumbia idealne Miejsce naprawdę piękny street art. I nie tylko w Bogocie, w Medellin również, w sumie wszędzie. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo, zobaczcie, street artu. Było nawet policja z psem. Gdyby ktoś potrzebował, słuchajcie, troszkę rozrywki, wyjście do kina, tutaj jest e, kinoteka w Bogocie. Od czterech do sześciu tysięcy peso kosztuje film, czyli od czterech do sześciu złotych. Jak jesteśmy przy temacie, słuchajcie, kulturalnym, najstarszy teatr w Bogocie. Bardzo ładnie wygląda ten budynek. Także dzisiaj tematy, chociaż na chwilę kulturalne. Powiem wam, że bardzo dobrze mieć dzisiaj przewodniczkę, bo dowiaduję się wielu ciekawych rzeczy. Ten budynek jest najwyższym budynkiem w Bogocie. No i ten budynek ma dwieście szesnaście metrów, sześćdziesiąt siedem pięter. Myślę, że B N T by podołał na luzie. Elo, pozdro. No i dochodzimy do Parku Niepodległości, w którym znajduje się planetarium w Bogocie. Pogoda dzisiaj średnia, no ale nie ma co się dziwić. dwa tysiące pięćset metrów nad poziomem morza, więc jest zawsze jakieś prawdopodobieństwo, że może popadać. A zobaczcie, street art, tak jak mówiłem, zobaczcie tam w Bogocie niesamowity. Muszę powiedzieć, że odkrywam to miasto na nowo i to mi się podoba, bo jestem tu, można powiedzieć, trzeci raz. Pierwszy raz jak zaczynałem Kolumbię, jak kończyłem i teraz po raz trzeci. Z tym, że jestem osobą, która tutaj mieszka, więc mam trochę więcej informacji. Tutaj była arena byków, arena de toros, ale na chwilę obecną wiadomo, jest to nielegalne i no sabes cuántos años antes. Pokażę, jak ten budynek wygląda od, zobaczcie, od góry. Po raz pierwszy walki byków odbywały się tutaj, słuchajcie, od ósmego e, lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Moi drodzy, tutaj polski akcencik Mikołaj Kopernik. Najlepszy burger chyba w S S lo mejor en en Bogotá. No. Más barato. A słuchajcie, czyli to nie jest najlepszy, ale bardzo klasyczny i bardzo tani burger w Bogocie. Zobaczcie, macie burgery po siedem złotych, osiem, dziewięć, dziesięć, trzynaście. Są naprawdę bardzo duże burgery, które ciężko zjeść. Zaraz wam pokażę, jak wyglądają te burgery, bo są naprawdę ogromne.
Do picia wziąłem napój, który nazywa się Kolumbiana, ale słuchajcie, zero cukru, bez kalorii, tak więc zobaczymy, jak to smakuje. I czekam na burgera, bo nie ukrywam, że jestem głodny. I ogólnie taka ciekawostka, tutaj bardzo często podaje się, słuchajcie, do jedzenia sosy yy, o smaku ananasa. I tu bardzo dużo ludzi yy, w ten sposób je, po prostu normalnie sos wyciska ananasowy. Moi drodzy, tak wygląda burger za czternaście złotych z kolą, z piciem i z frytkami. Normalnie chyba ten burger kosztuje dyszkę, nawet ma jajko. Zobaczcie. Piotrek, pozdrawiam serdecznie, podróże wojownika. Razem wcinaliśmy te burgerki, jak przyjechaliśmy do Bogoty, tak więc smacznego, moi drodzy. No niestety pogoda się zesrała, pada deszcz i trzeba zawijać do hostelu, bo nie ma co moknąć. Tak więc miejmy nadzieję, że dzisiaj się jeszcze uda wyjść. Powiem wam, że Bogota wcale nie jest taka nudna, jak ktoś może czasami mówić, bo widzę na filmach, że a, Bogota jeden dzień, nie ma co robić. A jeśli ktoś jest zainteresowany zwiedzeniem miasta, muzeum, naprawdę sporo rzeczy można ogarnąć i to po kosztach. No i na koniec, wracając jeszcze, słuchajcie, osrał mnie ptak. Idę sobie środkiem ulicy, nikogo nie ma. I taki, słuchajcie, tsz. Tak więc chyba będę miał szczęście, mam nadzieję, że będą dobre wyświetlenia na YouTubeku. Powiem tak, Kolumbia, okej, w zeszłym roku się klikała, w sensie w tym roku. No w zeszłym, dobrze, dobrze mówię, grudzień, styczeń. To, co będzie po Kolumbii, to jest dopiero ogień.